Jakiś czas temu zrobiłem dla Państwa materiał filmowy pokazujący akurat w gminie Długołęka po sąsiedzku, że jest stosowany bardzo powszechnie znak D40. To jest znak, który tutaj widzimy, mówiący o tym, że to jest ciąg pieszojezdny. Ostatnio sporo o tym mówię, ale będę do tego wracał. Tu akurat muszę bardzo pochwalić gminę, włodarzy gminy Czernica, ponieważ w ostatnim czasie sporo takich znaków pojawiło się na naszych drogach. Za moimi plecami jest ulica Poprzeczna w Kamieńcu Wrocławskim i właśnie ten znak reguluje w doskonały sposób ruch na tej uliczce. Dlaczego o tym mówię i wracam do tego, powtarzam to jak mantrę? Otóż dlatego, że proszę Państwa, na pewno, powtarzam, na pewno gmina w ciągu kilku lat nie jest w stanie zrobić chodników we wszystkich miejscowościach, na wszystkich ulicach. Mało tego, jest to niezasadne, żeby na każdej ulicy robić chodnik. Na przykład ta ulica, która jest za moimi plecami, ona się do chodnika w żaden sposób nie nadaje. Żaden z mieszkańców nie odda części swojego ogródka po to, żeby uczynić chodnik. Oczywiście mieszkańcy mogą dużo o chodnikach mówić, natomiast jeśli przyszłoby do oddania terenu nawet za odszkodowaniem, to takiej możliwości najprawdopodobniej by nie było. No, znam troszkę realia naszego kraju i niestety nie jesteśmy jednomyślni w bardzo wielu rzeczach. Generalnie rzecz biorąc, postawienie takiego znaku diametralnie zmienia sytuację prawną na drodze. Łapka dla gminy za ten znak, który tutaj stoi. Ale bynajmniej niech się jeszcze nikt tam w urzędzie gminy, proszę Państwa, nie cieszy z tej łapki, że dałem do góry. Że dałem ją do góry, bo jest jeszcze jeden myk przy tym znaku, który został na tych drogach zupełnie pominięty naszych gminnych, bo nie widziałem takich rozwiązań. Otóż, co mówi ten znak? Ten znak po pierwsze mówi o tym, że na tej drodze pierwszeństwo mają piesi przed pojazdami. Po drugie, że pojazd nie może przekraczać prędkości 20 na godzinę, ale jest jeszcze trzecia rzecz bardzo ważna, że parkowanie samochodów może następować tylko w wyznaczonych miejscach. A ja tych miejsc, proszę Państwa, na drogach tak oznaczonych na terenie naszej gminy nie widzę. Co oznacza, że na tej drodze, na całej długości nie można parkować samochodu. Więc albo faktycznie nie można tych samochodów parkować, co bardzo utrudnia mieszkańcom życie, czy będzie utrudniać. Albo ci mieszkańcy będą łamać przepisy ruchu drogowego i będą parkować, albo trzeba po prostu postawić jakiś znak, który określi sposób parkowania, że po prawej stronie, po lewej stronie. No to już technik drogowy musi się tym zająć i wymyśleć, jak to rozwiązać. Natomiast nie powinno być tak, że stanie znak, rozwiąże pewne problemy, a następne problemy stworzy, bo taka sytuacja jest między innymi na tej ulicy. Tutaj, proszę Państwa, chciałem powiedzieć o pewnym ewenemencie. Mamy tutaj znak, na którym jest napisane strefa ruchu, narysowany samochodzik, znak D52, to jest odwołanie strefy ruchu, znak D53. Znajdujemy się w Kamieńcu Wrocławskim na ulicy Krótkiej, ale takich znaków, proszę Państwa, na naszych drogach pojawiło się już sporo na terenie gminy. Słupek jest nowy, lśniący, niewybrudzony. Wiadomo z tego, że to jest świeżo postawiony znak. To jest w ogóle nowy znak w przepisach ruchu drogowego. I teraz słów kilka wyjaśnienia, bo wielu kierowców raczej nie będzie wiedziało, z czym związać ten znak. Idea tego znaku. Ale zanim o idei tego znaku, to powiedzmy najpierw o pewnych rodzajach dróg. Otóż kiedy droga jest prywatna, kiedy droga jest wewnętrzna i głównie prywatna, to jeżeli na przykład Państwo macie taką drogę swoją, prywatną i na tej drodze postawicie znak zakaz zatrzymywania się i postoju, prawda? Możecie Państwo taki znak postawić, jeżeli kierowca jakiś przyjedzie, zaparkuje samochód i pójdzie sobie gdzieś na 5 godzin, to nie macie Państwo możliwości wyegzekwowania tego znaku od takiego kierowcy przez policję, ani przez Straż Miejską. Możecie jedynie rozpocząć taką procedurę cywilnoprawną, czyli oddać sprawę gdzieś do sądu. To są procedury z oczywistych względów tak trudne, że nikt tego nie uruchomi takiej ścieżki prawnej egzekwowania przepisów ruchu na swojej prywatnej drodze. No i proszę Państwa, żeby na takiej prywatnej drodze, na drodze wewnętrznej mogła policja wkraczać w tego typu sytuacje, to jeżeli zarządca drogi oznaczy taką drogę właśnie znakiem D52, to status tej drogi jest dalej taki, że jest to droga prywatna.
Dalej na tą drogę mogą wjeżdżać tylko pojazdy, które są do tego w jakiś sposób upoważnione, ale przepisy ruchu drogowego będą respektowane tak jak na każdej innej publicznej drodze. To jest bardzo ciekawy znak. Ulica Krótka w Kamieńcu Wrocławskim jest to ulica gminna. Nie jest to droga prywatna, nie jest to droga wewnętrzna, tylko jest to droga publiczna, gminna. W związku z powyższym, czy ten znak stoi, czy ten znak nie stoi, na tej drodze przepisy ruchu drogowego mogą być egzekwowane przez policję. Więc proszę Państwa, ten znak, który tutaj stoi, moim zdaniem, a Państwo to rozważcie sami, moim zdaniem to jest tylko wyczerpanie pewnych środków finansowych. W związku z powyższym, jeżeli ten znak nic nie zmienia na tej drodze, to po co go stawiać? W tym miejscu znak zupełnie, zupełnie nietrafiony.